Otwieram wielkie pudło, karton, a w środku taki przepiękny, wiklinowy kosz od marki Fisher Price. Matko Boska. I tutaj w środku po prostu same cudowności dla dzidziusia. Tutaj jakiś króliczek do usypiania, grający. Pamiętam, że mieliśmy taką wyderkę z Fisher Price przy Charlie i po prostu to była zabawka niezawodna. Niezawodna, tak samo mieliśmy tego misia. Tutaj też jakaś nowość chyba. Jezus Maria, dziękujemy bardzo, ale wiecie, co mnie najbardziej urzekło w tym wszystkim, bo to jest warte podziwu. No tak mnie to urzekło, że w całej tej przesyłce Fisher Price pomyślało o Charlie i Charlie dostała też lalkę Monster High, ona kocha Monster High, więc jak wróci do domu, to będzie przeszczęśliwa. Także naprawdę bardzo dziękuję i to doceniam, bo wiecie, jak to jest. Mamy, które mają dwójkę dzieci, no ja jeszcze nie wiem, jak to jest, ale słyszałam, no to często dochodzi do różnych zazdrości, tego typu sytuacji, więc lepiej od początku zapobiegać. Także dziękuję Fisher Price, że również jest prezent dla Szarlotki.
Jestem prababcią. Myślę, że będzie chłopak. Będziemy bardzo cię kochać.
Ale numer!
Dwa,
jeden.
Lajkuj, lajkuj, szeruj, lajkuj!